Siemaneczko, z tej strony mikrodawid dż, a jakby kto inny. W dzisiejszym vlogu, tak jak widzicie chyba, chyba już widzicie, akcja obornik, tutaj mam trochę do wywiezienia, bo już nie ma gdzie kłaść. A zobaczcie, co tu się dzieje. Chcieliście film z ładowania, no to macie vloga z ładowania. Yy, tutaj są te płyty, co układaliśmy na vlogu. No i tak to wygląda u mnie. Da, muzykę wyłączę, będziemy rozpraszać, albo ściszę tylko. Eee, wywozimy na łąkę, co już tam na filmie jednym wywoziłem na nią. A zobaczycie w sumie. No i co? Eee, ładujemy przyczepę, tak no tak trochę fest ładujemy. Ładujemy fest gdzieś, ponieważ no, no muszę wywieźć, wywiozłem o tutaj dwie przyczepy. A było tak jak tutaj i do końca. Także jest tego obornika, jest, jest. Yy, I zobaczcie, w sumie to też będę piasek brał, jak będę wracał. Jeszcze nie brałem, ale teraz już będę woził. Więc wszystko zobaczycie też jak będę ładował chyba, albo to będzie już osobny vlog. Zrobimy może osobnego vlogaska, albo taki sam, no nie wiem, zobaczymy, czy tam połączę to jakoś. Zobaczymy. Teraz jest fajnie, no bo tutaj widzicie, mogę sobie normalnie popierdzielać. Obracam się normalnie, przyczepę stawiam i nie ma, nie ma syfu, nie? A wcześniej jak yy, nie było tych płyt, to nie mogłem sobie tak zakręcać tutaj na, na tym placu, bo tu tych płyt nie było i nie było jak tu wykręcić. Popadało dzisiaj u nas, yy, fest. Popadało. Znaczy popadało, taka burza była, nie? Z godzinę czasu padało. Ale no nie widać tego deszczu, nawet jak na łąkę tam pojechałem, zaraz zobaczcie. W tym odcinku właśnie. A tą łąkę już woziliśmy, jeszcze nawet tamten obornik jest nierozwieziony, jak kanał mój się dopiero, jak kanał zaczynał, dopiero, znaczy kanał zaczynał, ja zaczynałem na YouTubie, to tam było właśnie tam wywożone sześćdziesiąteczką, także stali widzowie na pewno pamiętają, jak było wożone, gdzie było wożone, także pozdrowienia dla nich. Pamiętam, te vlogi jeszcze nie miały dużo wyświetleń, miały tam po, dajmy na to, no nie wiem, po sześć tysięcy.
A i to po jakim czasie? To trwało, kurde, te sześć tysięcy to było wbijane pół roku. A teraz to już sześć tysięcy to mamy dziennie, nie mordeczki? No. I co jeszcze mam, mam tu do powiedzenia? To mam do wywiezienia wszystko też. Ale to też chyba tam pójdzie na pole albo na drugie pole, na drugą łąkę. To zobaczycie w sumie. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie ma planu ogólnie. O kurde, zapomniałem, że tam jest ten. Dobra, wycofuję się stąd. Wezmę stąd. Dobra, starczy. Dawidzie, starczy, bo szkoła zacząłem. O, nawet nie idzie ten. To wyrywamy, ciach, pach. I już mamy wyjęte. To już będzie trzecia przyczepa, ale piasku jeszcze ani jeden nie przywiozłem. Piasek będę dopiero pierwszy raz ładował. Bo tutaj ogólnie musimy sobie podnieść ten, ten ogród, dopóki jest, wiecie, sucho jest, to można wozić. Jeszcze tutaj jedną płytę dołożę, mam płytę, ale to z czasem. Bo to kurde, wiecie jak jest. Wiecie jak jest na gospodarce. Wiecznie czasu nie ma. Nie ma czasu i nie ma, i nie ma, i nie ma. No. Tak to wygląda. Nieraz są takie chwile zahamania, że kurde jest prawie, że się wiecie, że się prawie wywraca ten ciągnik, ale bo za lekki jest, bym musiał sobie balast jakiś kupić, albo zrobić nawet. Już myślałem, jak żeby zrobić jakiś balast do niego. Obciążniki te założyliśmy, ale, ale one ciula dały. Ciula dały, no i co? No trochę tam dały na pewno, ale ile one dały? Dobra, to ja sobie tu załaduję, łyżkę podczepię i widzimy się zaraz. No i dobra, lecimy sobie. Przyczepa załadowana fest, jak ja to mówię. Droga zrobiona, jak możecie zauważyć. Łyżka podczepiona. Mam pół godziny, żeby obrócić. Nie wiem, czy zdążę. Muszę do, do miasta jechać na chwilę. Zdążę, kurde, zaraz dam ogień na tłoki, to zdążę. Ale jeszcze załadowanie, to wiecie. Dojechanie, załadowanie. Zobaczymy, no. Mam nadzieję, że zdążę. Oby.
No i jadę sobie o dwadzieścia sześć na godzinę, no dobra, więc nie będę jechał, bo tutaj są niby taka droga niedawno zrobiona, ale już są takie nierówności, że, że hej. Tak to wygląda właśnie. Nie wiem ile naładowałem, no trochę jest, czubek jest, także trochę jest naładowane. No powietrza mam z tyłu trochę mało w kole, ale dam radę. Muszę się trochę pospieszyć. Bo bobry, zobaczcie jak tną. Patrzcie jak tną drzewa. Drzewo za drzewem tną. Drzewo za drzewem, no lipną trochę, ale ciul tam. Ja tylko tam nieraz jak widzę, że tutaj ostatnio było na drodze drzewo, przyjechałem, zabrałem. Nieraz sąsiad zbiera, nieraz ja zbieram. Słabo trochę, by był fajnie ten brzeg zarośnięty, a tak to ciul, ale... No cóż. No cóż, no już tak musi będzie, nie? Spokojna, spokojna pogoda, dzisiaj mamy sobotę, nie sobotę, piątek, yy, który maja? Czekajcie, dziesiątego maja, wczoraj miałem urodzinki. Dziękuję wszystkim, który, którzy mi złożyli życzenia na fejsie. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i co? Zobaczymy, czy zdążę. Nie no, zdążę tam pół. dwadzieścia minut, dziesięć minut dojadę, dziesięć minut ładowania. Zbiorę tylko tak o i załaduję tak szyb, szybciorem, nie? E, co mam tu jeszcze powiedzieć? O drzwiach to będzie osobny film. Co się stało, dlaczego, znaczy mam nadzieję, że nie pękną. Wyplujmy trzy razy. Nie no, raczej nie powinny teraz. Powiem wam, co zostało zastosowane, żeby może, może nie pękły. No oby nie pękły, no nie jakie może, oby nie pękły. Rzeka, no dość wysoki, dość wysoki poziom rzeki, no jak na taką suszę to trochę wody tej jeszcze jest, nie? Ale to jest nic, jak kurde zimą to dotąd aż jest prawie do drzew. A tutaj mamy jeszcze z półtora metra w dół, także no jest tej wody, jest, jest.
No i tak jak mówiłem, popadało dzisiaj. Nie wiem ile. Muszę sobie ten taki miernik kupić, wiecie o co chodzi. Opadów. Wiecie na pewno, bo macie na polach, czy tam u siebie na gospodarstwach. Ale w sumie to wam powiem, żebym poszukiwał jakiegoś gospodarstwa z zachodniopomorskiego do nagrywek. Ponagrywałbym. Jeżeli ktoś jest z zachodniopomorskiego i chce, żebym ponagrywał u niego, może się odezwać na fejsie i w ogóle. Na stronce macie link w opisie. Tam są dwie grupy. Jedna jest zamknięta dla was, że dołączacie sobie, posty sobie wrzucacie. A druga jest po prostu, o, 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 wolniej Dawid, wolniej. A druga jest po prostu mikrodawid D Z. Druga przyczepka. Widzicie, brzeg się co roku rzeki zmienia. A w tamtym roku tutaj by się nie stanęło, nie? Tak. A jeszcze z pięć lat temu to na tym drzewie, pamiętam, między tymi drzewami ryby łowiłem. A okonki tutaj takie brały, uuu, fest. Ej, zobaczcie, tam ktoś ambonę stawia za rzeką. Jak ktoś jest z tych okolic moich, to będzie wiedział gdzie to. Nie będę mówił z miejscowości. No to dobrze, niech rozstrzelają te dziki, ale powiem wam, że dziki nam w ziemniaki wlazły, bo nie jest to ogrodzone. Nie jest, ziemniaki jeszcze nie są ogrodzone, ale stwierdziliśmy, że zaraz ogrodzimy. Nie wiem, jutro czy coś takiego. Gdyż ponieważ no wyryją nam całe, a było ogrodzone, nie było ogrodzone, to wlazły i wyryły, tak gdzieś tata mówi, że mówi tak pięć arów. Jakieś takie pięć arów by wyryły, nie? Znaczy wyryły, nie by wyryły. Znaczy trochę słabo, ale no. Tyle szarpie, szarpie jak reksio szynkę, nie? Dobra, damy trochę gazu, bo tu góreczka. Mała to mała, ale stroma. Dobra. Trzeba zwolnić trochę, bo... Dawid, co tak szybko, co tak szybko? Ale będę biegiem wszystko robił, bo mało czasu. A dobrą sprawę to nie zdążę załadować piasku. Bo muszę być na wpół do w domu. Nie ma sensu ładować. Co to tak?
Ale kurde, łyżkę podczepiłem, to już muszę coś załadować. Dobra, nie będę teraz podrzucał. Wcześniej podrzucałem trochę tam. Dobra, najwyżej będę zapierdzielał szybciorem, będę jechał. Będzie jechane bardzo szybko. Dobra, lecimy szybko. Siup, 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 siup. Otwieramy. Pyk. Pyk. Otwórz się, proszę. Otworzyło się pięknie. Nawet sobie zbytnio rąk nie ubrudziłem. Gdzieś tu ścierkę mam. Mam. No dawaj szybko. Jest. Dobra. Opuść. Włączam opuszczanie. I nie zatrzymuję się, jadę tam potem. Potem pioch. Z pięć minut mogę ładować tylko. Mam tylko jakieś pięć minut do, na załadowanie. Bo z piętnaście minut to ja będę jechał. Co jest? Nie opuszcza się. Puszczało się. Bo Dawid nie trzymał. Dobra, gdzie ten piach jest? Dobra, widzę, tutaj było brane. W tamtym roku. Kurde, mało czasu. Żeby tu jeszcze było równo, a tu jest jeszcze nierówno. Dobra, tak w burty nasypię i tyle. Tyle w temacie. Jaka trawa tu już porosła? Kurde. Widzieliście? Nawet dziki nie poryły. To najdziwniejsze. Dobra, coś takiego niech będzie. Dacie opuszczone? Jest opuszczone na maksa. Odpinamy szybciorem. Pyk. Bolec pyk. Jeszcze tylko zapnę burtę. Kurde, wyczyścić by się przydało. Ale nie palcem, gdzie palcem? Kurde, gdzie jest to takie? A jest tu. Takiego pręcika sobie wziąłem.
Ale mało czasu, mało czasu. Dobra, nadrobimy tam. Będziemy szybko jechać. Gdzie mój plęcik jest? Wrzucone. Gdzie jest ta szmatka? Tu jest. No bo nie będę tego równał teraz. Następnym razem przyjadę, to porównam. Dobra, dwójeczka. Kurde, beżówy nabrałem. A ziemi? Mało. A ziemi mało. Kurde. Teraz się zakopię. No. No dobra, może być. Najgorzej to jest, wiecie, zacząć, nie? Jak się już zacznie, to już potem to leci. Kurde, Dawid nie wysypał nawet, a już jedzie. Tak mu się spieszy. Dobra, dobra, nic, nic nie będę się spieszył. Normalnie ładuję. Tak jakbym ładował normalnie. Bo zaraz, kurde, coś popsuję, jak będę się spieszył. To i tak już za wysoko wybrałem. O, Dawid teraz nabrał. O, rąbany. Teraz to nabrał. Skubany. Nabrał, nabrał. Na dwóch kołach jedziemy, proszę państwa. Dobra, to może trochę opuszczę lepiej. dwadzieścia po. Dobra, tam pięć minut jak będę później, to... Trudno, z pustą się szybciej jedzie. A jest pustą, jaka pustą, ty Dawid? Przecież ładujesz. To co ja gadam, jaką pustą?
O, było chwilę zawahania. Czy nie opuszczać? Była, to był taki moment. Dobra, zbierzemy tutaj w końcu coś, bo widzę, że nie jest zebrane. Kurczaczki. To się popisał, co? Dobra, mało jest. Dawaj jeszcze. O, teraz ładnie. Teraz ładnie żeś nabrał. Ta Darin też może być, ta trawa z Darin, wiecie o co chodzi. Ciul tam. Aby tylko wiecie, ilość była, żeby podnieść. Dobra, jeszcze ze dwie łyżki, trzy łyżki naprzód i lecimy w czasie, się zmieścimy raczej. Zmieścimy. O kurde. Włączył, włączył sobie, kurde, kierunek i jedzie, no. Skubany. Dobra. Teraz następne podejście. No trochę nabraliśmy, ale na razie to zerwaliśmy tą dań. Bardziej. Wiecie, pierw się pozrywa tą dań, a potem będzie wożone elegancka ziemia, pioch taki. Coś tam mokre widzę jest. Chyba woda, mam nadzieję, że to nie olej. Na przyczepie. No trochę nabraliśmy, ale mało. No stop, fajna piosenka leci.
O, teraz to żeśmy wzięli ziemi. Elegancko. A to żeśmy wzięli łyżkę tego piochu. Tak jak normalnie mogę walić, bo tutaj kiedyś miała być droga, ale plany się zmieniły. Kurde, wydzwaniają po mnie, no. Dobra, jest elegancko. O kurwa mać. Dawid. O, jest, opuściło się, dobra. Znów była chwila zawahania. Mała. Ja pierdzielę. Teraz to się przestraszyłem, bo już miałem dupę w powietrzu. <laughs> Najwyżej wiecie, łyżka w dół i ciul, tam może latać dupa. Ale obciążnik przydałby się serio, nie? Serio, serio by się przydał. Chyba zrobię. Samemu zrobię. Piotr to nie ma czasu teraz. Wyrobić się chłop nie może. Jest. Dobra, dziesięć minut to ja zdążę do domu dojechać. Dobra, dam radę. Spokojnie. Kurde, jeszcze rozsypałem. Dobra. Ogień na tłoki, wracamy. Dobra, chyba to by było tyle w tym vlogasku. Także co? Teraz będziecie mieli pozdrowienia. Także co? Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. I co? Siemaneczko, do następnego! Elelo! Idealnie, kurwa, idealnie, Dawidzie. Panie Dawidzie, idealnie, kurwa mać. Ach. A jeszcze tylko przypnij to. Jest zajebioza. Jest, zajebiście. Wracamy!